Na sekundkę, kochani, on tak ma z dwadzieścia cztery lata, a ja, kochani, nawet osiemnastu jeszcze nie mam. Co? What? To jest naprawdę massacration. Siemano wszystkim, kochani, z wami Maxim Shust i od razu, od razu zostaw subika, żeby wstąpić w moją bandę Maxa. Nie chcesz być pod nami, a chcesz być z nami, więc dawaj subika już teraz. Bo i tak przyjdzie czas i nasza banda będzie nad wszystkimi. Więc nie chcesz być pod nami, dawaj suba i my zaczynamy. No i kochani, przy tym jak zacząć, to trzy komentarze z poprzedniego odcinku. Chcesz być też tutaj? Zostawiaj fajny komentarz. I lapusi do góry też. A może jutro się pojawisz właśnie tutaj ty. A my, kochani, zaczynamy. Więc, kochani, to co teraz się dzieje, po prostu ja jestem w szoku i ja nie mogłem, ja już od razu zacząłem to nagrywać, bo to jest po prostu nie do ogarnięcia, więc ja mam nauczycielkę w szkole, słuchajcie, ona ma z dwadzieścia cztery lata, ona jest taka w ogóle młodziutka, więc e, ja robiłem test, słuchajcie, i chciałem się dowiedzieć, jaką ocenę ona mi zostawiła, więc ja jej postanowiłem napisać na Insta, bo ona jest taka, wiecie, no nie jest stara, więc no w sumie może, wiecie, komunikacja jest, więc postanowiłem jej napisać i to, co teraz się dzieje, to jest po prostu szok. Ja, kochani, zacząłem z nią się pisać, słuchajcie, i widzę, że ta pisanina nasza idzie nie w jakąś nie tą stronę, która jest, wiecie, która jest potrzebna. No i ja od razu postanowiłem, że będę już to nagrywał, bo kochani, nikt nie wie, co ona ma w głowie i co będzie teraz się działo dalej, więc teraz będziemy razem z nią się pisać. Więc kochani, ja już wam zaczytam teraz, o czym my pisaliśmy już teraz, wcześniej, kilka minut temu i to jest po prostu, no takie, wiecie, zaraz wszystko zobaczycie, więc było tak, słuchajcie. Ja jej piszę dzień dobry, a ona mi pisze taka dobry z tym krzyknikiem już taka, wiecie, nastawiona nie wiem jak. Ja jej piszę, ja bym chciał się dowiedzieć o swojej ocenie za test. A ona mi taka, a ty kto w ogóle, kim ty jesteś? Ja taki, co? No ja jej piszę, to jest Maxim Shust, dzisiaj pisałem e, test właśnie. I ona taka, a no tak, właśnie, po prostu cię nie poznałem i jeszcze właśnie się nie przystosowałem do was wszystkich, bo ona jest nowa. I przypominam, że ona ma tylko dwadzieścia cztery lata, więc no, no, no. Więc tak jak ja mówiłem, ona jest nowa i jeszcze po prostu nas nie zapamiętała wszystkich. Więc dobra, lecimy dalej, więc ja jej piszę, no czasami się zdarza, więc co tam z moim testem? Ona taka, no Maxim Shust, u ciebie wszystko źle. Ja taki, co? Ona pisze, a ona jeszcze mi napisała, u ciebie trójka. Taki, what? A ja jej piszę dużymi, dlaczego? Przecież napisałem wszystko poprawnie chyba. I piszę jej, czy wy na pewno sprawdziliście mój test? No bo kochani, to jest nienormalne. Bo wiecie, po tym jak się zrobiłem blogerem, to wiadomo, to teraz wszystkie zajęcia odpadają. To jest, dla mnie to jest ważniejsze Blogerstwo i wy. Więc, ale ja jestem pewien, że ja napisałem jakąś czwóreczkę, kochani, no na pewno nie na trójki, bo to mi zepsuje, słuchajcie, wszystko tam w życiu. A może i nic. Ale to, że napisałam na twardą czwórkę, to jestem pewien. Ja jej potem, kochani, piszę, czy na pewno mój pani test sprawdzała? Ona taka, no tak, tak, widzę, że niepoprawnie myślałeś. Tak, tak, właśnie twoja, bo teraz właśnie na nią się gapię. No wiadomo, tam widzicie, jak to jest chyba napisane. Ja jej, słuchajcie, piszę, czy ja mogę jeszcze raz ten test zdać, czy nie. Jeżeli będzie trójka, to ja po prostu nie będę mógł pójść, słuchajcie, dalej w rozwoju tym, wiecie. E, no ona, no i tutaj, słuchajcie, no ty możesz jeszcze raz zdać. Patrząc na to, jak ty się postarasz. Co? Przepraszam? Ja jej, kochani, piszę, to znaczy. I tak to wiecie, kochani, jest trochę dziwne, więc przy tym jak to były ostatnie wiadomości i ja od razu już skumałem, że trzeba włączyć kamery i nagrać ten odcinek. Bo zaraz, kochani, na pewno będzie coś się działo. Dobra, kochani, teraz patrzymy, co ona tam napisała. No jakby po twoim wyglądzie nie widać, że ty masz hajs? <laughs> Co? Ale co to znaczy? Obsrała mnie czy co? Ja, kochani, chodzę w swoich własnych ciuchach, słuchajcie, no i Shust Emi, Prada, co? What the f... No i ja jej, kochani, taki piszę, no w ogóle mam i wysłałem fotkę hajsu z internetu, wiadomo. I jeszcze jej piszę, że no jakby co ja mogę zapłacić, słuchajcie, za ten test. Tak, kochani, ona właśnie szybko przeczytała i coś napisała. Czy to naprawdę twoje, czy ty u rodziców wziąłeś? Pff. Stop, kochanie, czy blogerzy biorą hajs u rodziców? Co? <laughs> Dobra, ja jej piszę, no tak, moje. Co? Skąd ja mam taki hajs? Tak, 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 stop, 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 kochani, czy to jest to, czym musi się przejmować nauczycielka? Hajsem? W ogóle stop, słuchajcie, ja jestem gotowy zapłacić hajs za ocenę, ale stop. Czemu ją w ogóle interesuje to? Czy to jest mój hajs, czy rodziców w ogóle? Ale dobra, nieważne, no to jest dziwne, słuchajcie. O czym my w ogóle z nią gadamy? To jest jakieś dziwne, naprawdę. Więc no, ona mi pisała, skąd masz hajs? Ja jej piszę w ogóle, jaka różnica. Ona pisze, no po prostu z ciekawości się pytam. Hmm. Ja jej piszę, więc ja muszę zapłacić za tą ocenę, czy nie? No, wiadomo. A ona mi, kochani, pisze, Max, kropka, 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 a może spotkamy się? Ile ja jeszcze raz zdejmę okulary? Słuchajcie, what? To znaczy, kochani, co? To jest w ogóle normalne stop. Ja jej jakby wysłałem fake hajs i ona już chce się ze mną spotkać? I pewnie chodzi o wiecie co?
Jakby co, przypominam, że ona, kochani, w ogóle ma tak z dwadzieścia cztery lata. Co? Więc dobra, kochani, lecimy dalej. Ja jej piszę, ale po co my się spotkamy? Ona mi pisze, pójdziemy na spacer, stop. Jaki w ogóle spacer może być z nauczycielką? No dobra, że ona ma dwadzieścia cztery. No i ja jej potem, kochani, piszę, a nic nie szkodzi, że pani jest moją nauczycielką i że pani jest starsza ode mnie, no bo ona jest, słuchajcie, starsza ode mnie. A ona mi pisze, no wiesz, ja mam tylko dwadzieścia cztery i co, to już jestem dla ciebie stara? <laughs> Ja piszę, no nie stara, słuchajcie, ale dla mnie trochę. <laughs> No bo tak jest, no słuchajcie, co to jest? I ja jej piszę, a u was co, nie ma chłopaka? No bo kochani, ja dzisiaj po szkole widziałam, że ktoś ją zabierał. I słuchajcie, na Mersie, na Mercedesie, what? Na sekundkę, kochani, taki jest dwa tysiące dwudziesty, dwudziesty pierwszy G L S, to jest, kochani, what? <clears throat> Dobra, kochani, ja napisałam, kto was dzisiaj zabrał na Mercedesie? No na Mersie, tam wiecie, i pytanie. Ona mi tak długo odpowiada, słuchajcie, odpowiada i taka potem, a, to mój brat. Mm, no na pewno. I tak długo pisała, że to jest jej brat, no ja w to nie uwierzę. No tak, na pewno się lizała, słuchajcie, z bratem. Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. I ona mnie, kochanie, słuchajcie, pisze. Co? A może ty mi zapłacisz za moje ciekawe fotki? Ja jej piszę, jakie jeszcze fotki? <clears throat> No kochani, i co to znaczy? <clears throat> To są te fotki, które ja myślę? <laughs> Więc kochani, jeżeli to jest o tym, czym ja myślę, to jest naprawdę... What the... No, to jest massacration. <clears throat> Aż mi gorąco się zrobiło, słuchajcie. Nie to, że mi ona się podoba, <clears throat> ale to jest bardzo dziwne. Nie wiem, czy wy mieliście taką sytuację z nauczycielami. Może z nauczycielem? Nie wiem, piszcie w komentarzach. Coś ona, słuchajcie, długo odpowiada, bo ja wiecie, krop, krop, krop robię. Obcinam od razu, żeby było tak lepiej, szybciej się oglądało, ale ona trochę długo już odpowiada, bardzo tak naprawdę, no z dziesięć minut. Więc słuchaj, póki czekamy, bo trochę długo już czekamy, zostaw lapusie do góry i daj subika z dzwonkiem, więc bo jeśli chcesz być w mojej bandzie Maxa, to tylko trzeba zostawić suba z dzwonkiem i wszystko, i witaj w bandzie. Tak, kochanie, ona coś napisała. Co? Kochanie, to co? <laughs> Co ona mi napisała? O takie? Boże, aż gorąco mi się stało, ja się zrobiłem czerwony. Jestem w majtkach. O matko jedyna, szok jakiś. Ja, słuchajcie, jestem w szoku, kochani, naprawdę. Ja jej piszę, W T F z dużych. A ona mi pisze, tobie się nie spodobało, czy co? Ja jej piszę, po co to w ogóle robić? To jest, słuchajcie, jakieś dziwne. No nie, ja nie wiem, no naprawdę, no... No ja, kochani, nie wiem, naprawdę, słuchajcie. Lub y, pani nauczycielka leci na hajs, lub no co, no lub ona po prostu naprawdę pomyślała, że jestem y, bogaty, czy co, ja nie wiem, słuchajcie, ale po prostu no wysłałem jej hajs y, zdjęcia po prostu z internetu i co, ona pomyślała, że to jest naprawdę moje, czy co? No nie wiem, taka głupia jest, czy co? No więc mi się wydaje, że on po prostu leci na hajs, to jest w ogóle chore po prostu, co za wiek. What the fuck, kochani, co w ogóle się dzieje? Po prostu nie ogarniam, słuchajcie. Ona mi wysyła dupy, przepraszam. <clears throat> Ja piszę, po co to robić? Ona po prostu mi pisze, ja po prostu chcę tobie się spodobać. Wysła... Ona dopiero przyszła do szkoły uczyć, słuchajcie. Nauczycielka wysyła mi dupę i pisze, że chce mi się spodobać, co? To jest temat po prostu chyba będzie numer jeden w Polsce. Ja jej napisałem, kochani, że nie, nie trzeba takiego czegoś w ogóle robić i nie trzeba mi się próbować spodobać. Kochani, jeżeli są w mojej bandzie dziewczyny, a ja jestem pewien, że połowa jest dziewczyn, to kochani, to jest bardzo niedobrze i nie róbcie takich rzeczy w przyszłości. To jest bardzo obrzydliwe i bardzo, bardzo niedobrze. I to jest chore i w ogóle fu. Pamiętajcie, tak niedobrze. Ona mi, słuchajcie, pisze, kochani, lepiej ci zapłacić za to zdjęcie sto dolarów, inaczej będziesz miał problemy. Nakręcono mnie na hajs? Co? No kochani, na pewno, słuchajcie, już wysyłam jej dwieście dolarów, no. Piszę jej, powodzenia, słuchajcie. A ona mi potem, słuchajcie, pisze, Max, przepraszam, tylko nikomu nie pokazuj, inaczej mnie wygonią. No jest głupia czy co? Najpierw wysłała mi dupę, potem wyciąga hajs i, i jeszcze potem mi groziła, że będę ja miał problem? Cs. Gdzie jest mózg? Mózg. Pff, o co w ogóle chodzi? Jakaś pani, ja nie wiem, ja jej napisałem. Wy zaczęli mi pisać po, po tym, jak ja pokazałem, że ja mam hajs. I ona mi pff, napisała, idiota. What? I kochani, słuchajcie, ona mnie zablokowała. <laughs> Boże, tak dobrze, że ja nagrywałem ten film, kochani, ona mnie zablokowała, serio! Wysłała mi dupy, chciała mnie naciągnąć na hajs i zablokowała swojego ucznia. Jak ja będę tam się uczył? What? Dobrze, że my szkołę już kończymy, słuchajcie. Oh my god. Ja jestem w szoku, to jest nie do ogarnięcia po prostu. Ja, kochani, tutaj wy na pewno musicie zostawić lapusie do góry, to musi być najpopularniejsze wideo na całej Polsce. To jest, wyobraźcie sobie, ogarnijcie, co się teraz stało. Po prostu jeszcze raz pomyślicie. Co się stało? Dupy, hajs, co? Nauczycielka mi proponowała się spotkać? Chciała mi się spodobać, co w ogóle się dzieje? Ona dopiero tydzień co przyszła do naszej szkoły i już jest gotowa mi wysyłać nudesy? Co? I ja o tym, kochani, nawet nie prosiłem. Co? Co w ogóle się dzieje z tym światem? Serio, ja lepiej nigdy nie będę miał żony, aniż będę miał taką, słuchajcie, dziewczynę w życiu. Mm-mm. Nie wiem, kochani, to jest po prostu nie do ogarnięcia. To nie jest jakaś dziewczyna ze szkoły, to jest, kochani, nauczycielka. Nauczycielka, co? Jak to jest w ogóle możliwe? Pomocy świat. Dobra, kochani, na tym momenciku już będziemy chyba kończyć. Tak, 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 dobra, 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 kochani, już zaraz kończymy ten filmik, więc dawaj, zostawiaj subika. Zostawiłeś? Z dzwonkiem? O, okej, fuch, dobrze, wyciągnąłem cię. Teraz jesteś z nami, a nie pod nami. Więc, kochani, zostawiajcie suba z dzwonkiem, żeby nie być pod nami. Nie chcesz być pod nami, a z nami? Zostawiaj suba z dzwonkiem, lapusie do góry i fajny komentarz. Tutaj jeszcze, kochani, macie mój Instagram i TikTok, więc ja się nazywam tak samo. Dawajcie, kochani, dobijemy trzysta k na Instagramie i milion na TikToku. Nam zostało bardzo malutko. Kochani, macie linki w opisie lub tutaj, słuchajcie, napisałem wam, więc dawajcie mi tam followki, zostawiajcie, dobijamy, bo jesteśmy najmocniejszą bandą w Polsce. Dziękuję, że byliście, kochani. Widzimy się już jutro. Do zobaczenia. Z wami był Maxim Shust.